Dlaczego my, rodzice, tak bardzo chcemy, żeby te nasze dzieci miały jakiś talent?
No, żebyśmy się mogli tym talentem pochwalić krewnym i znajomym na Wigilii na przykład. Znaczy chcielibyśmy, myślę, że to się wiąże z tym, że chcielibyśmy, żeby nasze dzieci odnosiły sukcesy. Czasami takie sukcesy, których myśmy nie odnosili. Żeby nasze dzieci miały jakieś takie szczęśliwsze życie, bo nam się wydaje, że jak one będą w czymś dobre i będą miały jakiś taki talent, to tam będzie więcej pieniądza, jak będzie więcej pieniądza, to będzie większy dom i ładniejszy samochód i tym dzieciom będzie w życiu lepiej. Tak troszkę na pokaz. Wiesz, no fajnie jest mieć utalentowane dziecko, jak mówię, no bo to po mamusi, no czasem po tatusiu, więc my sobie też się dowartościowujemy w tym momencie. Każde dziecko jest utalentowane, bo tych talentów jest co niemiara. Jedno ma bardzo dobrą pamięć, inne jest świetne ruchowo, jedno umie tańczyć, inne potrafi liczyć, jeszcze inne coś buduje, jakieś dziecko ma takie umiejętności językowe i melodyczne. To jest wszystko związane też z czymś, co się nazywa, od niedawna się o tym głośniej mówi, czyli inteligencję wielorakie.
A czy możesz krótko powiedzieć, jakie są te rodzaje inteligencji?
Och, tak mnie teraz wyrwałaś. Jeżeli chodzi o inteligencję wielorakie, jest ich 9. Językowa, muzyczna, ruchowa, przyrodnicza, logiczna, przestrzenna, interpersonalna, intrapersonalna i taka filozoficzna, o której się mówi. Nie mogę powiedzieć, że która z nich jest najważniejsza. Z mojego punktu widzenia jako psychologa bardzo bym chciała, żebyśmy zadbali o tą interpersonalną, czyli relacja z innymi ludźmi. Bardzo bym chciała, żebyśmy bardzo zadbali o językową, czyli żeby nasze dziecko potrafiło się wysłowić, a jak mówimy o interpersonalnej, to ono się wysłowi o swoich emocjach i o cudzych emocjach, bo to się wszystko wiąże. No i ta, która jest związana z ruchową, czyli żeby nasze dziecko było sprawne fizycznie, bo to też mu pomaga w życiu.
A powiedz, jeśli już odkryjemy jakiś talent konkretny, czy go wspierać, czy raczej pozwolić, by inne sfery życia nadganiały?
Wspierać, ale mądrze. To znaczy wspierać w taki sposób, żeby to nie było tylko patrz na piłkę i tylko jesteś geniuszem matematycznym, a resztą się w ogóle nie zajmujemy, bo ponieważ to nigdy nie jest dobrze. Wspierać, ale jednocześnie pilnować, żeby tamte wszystkie pozostałe sfery też goniły. To znaczy, żeby to było w miarę równomiernie, dlatego że ja pracuję czasami z dziećmi, które przychodzą i są utalentowane w jakimś kierunku i w innych obszarach mają masę deficytów, więc nie możemy dopuścić do deficytów. Natomiast ja bym bardzo chciała, żeby zwracać uwagę na kompetencje miękkie, na te umiejętności, które niezależnie od tego, gdzie jesteśmy, z kim rozmawiamy, jakie mamy możliwości, pomogą nam. Bo my chcemy, żeby nasze dziecko miało konkret, ale może się okazać, że ten konkret pasuje tu, a nie pasuje gdzie indziej. I będzie wtedy dziecku bardzo trudno. Natomiast jeżeli ma kompetencje społeczne, umie sobie radzić z ludźmi, to niezależnie od tego, co umie z ludźmi, sobie zawsze poradzi.
I takich talentów życzymy naszym dzieciom.
Znaczy ja życzę dzieciom rozsądnych rodziców. Życzę takich rodziców, którzy będą potrafili dostrzec, zadbać, ale nie oszaleją.
I jeszcze jedna rzecz na koniec. Jeżeli nasze dziecko ma jakiś talent dany od siły wyższej, to dobrze jest dziecko za to chwalić, ale pamiętajmy, że dziecko wie, że jest utalentowane i jak będziemy za dużo chwalić, to zdemoralizujemy.